Jaka klimatyzacja jest najlepsza? Cześć! Szukasz najlepszej klimatyzacji do swojego domu? Dzisiaj zdradzę Ci, jakie cechy powinien mieć idealny klimatyzator. Zaczynamy od uniwersalności. Najlepsze klimatyzatory to te, które nie tylko chłodzą latem, ale także skutecznie grzeją zimą. To rozwiązanie dwa w jednym. Następnie inteligentne funkcje. Klimatyzator, którym możesz sterować przez aplikację, ustawiać harmonogram pracy czy dostosowywać kierunki nawiewów, to prawdziwy must have. To wygoda na najwyższym poziomie. Kolejna ważna cecha to filtry i jonizacja powietrza. Najlepsze modele oczyszczają powietrze z alergenów, bakterii i kurzu. To nie tylko chłodzenie, ale także zdrowie dla Ciebie i Twojej rodziny. Nie zapominajmy o wydajności energetycznej. Wybieraj klimatyzatory z wysoką klasą energetyczną, a najlepiej A z trzema plusami, aby cieszyć się niższymi rachunkami za prąd. Podsumowując, najlepsza klimatyzacja to taka, która łączy uniwersalność, inteligentne funkcje i czyste powietrze. Bądźcie ze mną. Do zobaczenia.